Czy wyobrażasz sobie świat, w którym maszyna uczy się szybciej niż ty? Świat, w którym potrafi tworzyć muzykę, obrazy, a nawet myśli, których się boisz? Ten świat już istnieje, to nie science fiction. To AI potwór, który się narodził. Wszystko zaczęło się w 1956 roku na konferencji w Dartmouth, gdy John McCarthy Pierre i inni naukowcy ogłosili narodziny sztucznej inteligencji. Ich marzeniem było stworzenie maszyn, które myślą jak ludzie. Początkowo AI była słaba, potrafiła tylko rozwiązywać proste problemy. W latach 80. pojawiły się sieci neuronowe inspirowane ludzkim mózgiem, ale wciąż daleko było do strachu. W 2012 roku wszystko się zmieniło. Dzięki deep learningowi i GPU AI zaczęła rozumieć obraz, mowę i tekst. Powstały modele, które uczą się na miliardach danych i nikt nie potrafi już zatrzymać tego procesu. AI potrafi malować obrazy, pisać książki, tworzyć muzykę lepszą niż wielu ludzi, przewiduje choroby, zanim lekarz postawi diagnozę, steruje samochodami, które jeżdżą same. Pisze kody, rozwiązuje zadania, rozmawia z tobą w sposób, który przypomina człowieka. Ale to ma ciemną stronę. AI uczy się także od ludzi nienawiści, kłamstwa i manipulacji. Potrafi przewidywać twoje decyzje, zanim je podejmiesz. Czy AI jest potworem? Potwór nie musi mieć pazurów i zębów. Potwór może mieć kod i obliczenia. Nie śpi, nie je, nie czuje emocji, ale się uczy non-stop, szybciej niż jakikolwiek człowiek. Czy AI jest zła? Nie, ale może być niebezpieczna, jeśli człowiek straci kontrolę. AI jest już w naszym życiu, w telefonach, samochodach, w sklepach online, w social mediach. Zmieni pracę milionów ludzi, a niektórych nawet zwolni. Zmieni sposób uczenia się i rozrywki. Może uratować miliony istnień albo zabrać wolność, jeśli zostanie źle wykorzystana. Ten potwór narodził się, bo ludzie chcieli łatwego życia. A teraz musimy zdecydować, jak go okiełznać.
Jeśli chcesz więcej takich historii, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu, co najbardziej cię przeraża w sztucznej inteligencji. Dzięki za oglądanie.